Hejka, my jeszcze tacy nieogarnięci, dopiero wstaliśmy z Olim. Zaraz idziemy się ogarnąć, zrobić śniadanko. Oli, jak widzicie, też jeszcze nie ogarnięty, ale od razu wziął się za zabawę. Powiem tak, miał być fajny, fajny vlog, ale Adrian musiał jechać do pracy w delegację na jeden dzień, wieczorem będzie wracał. Więc musimy to jakoś ogarnąć z Olim, coś nagrać. Ale mam nadzieję, że takie typowo domowe vlogi Wam się podobają.
Zombie
Zombie autko masz?
Może mama?
No.
To jest zombie.
Zombie!
Zombie.
A, nie, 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 nie. O no.
Zombie.
O no, zjadł. Więc się troszkę chwilę z nim pobawię, idę się ogarnąć, bo masakra po prostu. I zaraz do Was wracam.
Hej, mama.
Czekaj, no robimy śniadanko, czekaj, dam Ci paróweczkę.
Hej, halo.
No ale misiu, masz paróweczkę tutaj.
Hej, dziękuję.
Proszę, szyneczkę zrobimy tosta.
Jest drugi.
Dobra, tu masz szynkę. Omlet zrobimy.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe.
Co jesz?
Białeczka.
Paróweczkę i co, dobra? Pusta buzia? Zjadłeś? Czekaj, zaraz damy omlecika, bo gorący. Poczekaj, zaraz pokroimy.
Omlecika.
Omlecika.
No nóż.
No nóż musimy wziąć, czekaj. Twoim kroimy?
Ha.
Tak? No to dawaj.
Tak.
Dawaj, pomogę ci, bo jest gorący, daj rączkę. No, ja też już ogarnięta. Także super. Idę Olisiowi jabłuszko, bo chciał właśnie, żebym mu dała, więc mu dam jabłuszko. I zaraz mam nadzieję, że... O, lepiej mi widać. I zaraz mam nadzieję, że pójdziemy na ten spacer, póki pogoda jest jeszcze w miarę, bo czytałam, że ma padać później, więc będzie masakra, a chciałam z nim już iść. Także tylko założę bluzę, jakąś tam kurtkę. I będziemy szli na spacer, no jeszcze do sklepu muszę wejść, bo muszę kupić mleko, żebym miała i w sumie to tyle tylko mi brakuje. No, także polecimy. Nagram Wam, jak się bawimy. Chyba że zacznie padać, to będzie masakra, bo nie mam na dzisiaj... <laughs> O, śmieję się, nie mam na dzisiaj takich konkretnych planów, i więc może będzie ciężko. Ale jeszcze właśnie przed wyjściem sobie ogarnę salon, bo Jest po prostu dramat. Jak chcecie, to wam pokażę. Tylko nie wiem, właśnie nagram ten fragment tego salonu, tylko że po prostu nie wiem, czego wrzucę ze względu na to, że no kurczę, to troszkę tam brudno jest. Znaczy brudno, no w sensie, że zabawek jest pełno. Ale jeszcze ten, zaczem wyjdę, to jeszcze właśnie chciałam szybko odkurzyć. I w sumie to odkurzyć, pościerać kurze, chociaż ja to robię codziennie. Zmywam podłogi, ścieram kurze, odkurzam, robię to praktycznie no, codziennie, nie? No, ale zawsze się coś znajdzie, więc muszę to zrobić. No i będziemy lecieć, także zostańcie z nami. Mam nadzieję, że taki nudny, nudny, typowo nudny vlog też Wam się spodoba, bo naprawdę mieliśmy, o coś mam tutaj, mieliśmy w ogóle inne plany, a tu lipa, musiał jechać do pracy, więc no zdarza się i tak, więc jakaś alternatywa musi być. A chciałam Wam nagrać ze względu na to, że obiecałam, że będą filmiki poniedziałek, środa i sobota i się na razie tego trzymam. No chyba że Wam nie odpowiadają takie dni, to zawsze możecie napisać, w jakie dni chcecie filmiki, to to oczywiście zmienimy. Nie ma problemu. Ja jestem otwarta na propozycje, także wystarczy tylko napisać i ewentualnie możecie też napisać, jaka Was tematyka interesuje. Też jestem otwarta na uwagi, na różne takie typowe rzeczy, które Wam nie pasują, czy coś zawsze możecie napisać. Z chęcią przeczytam i odpowiem. Słucham.
Abuska.
Jabłuszko byś chciał?
Tak.
Obieram. Kocham. Misiek. Nie powiedział, że kocha. Jest gorzej. Tutaj parę zabawek, tutaj tak porozrzucane, tutaj. Ale myślałam właśnie, że jest gorzej, ale nie jest źle, zaraz to ogarnę i zje Oliś tego banana, w sumie mandarynkę ma i jabłuszko, bo tak chciał. To zaraz poogarniamy i idziemy na spacerek. Dobrze, ale <laughs> zaczęło, Boże, padać. Dramat, mieliśmy iść na ten spacer, a tu pada. Mam nadzieję, że zaraz przyjdzie, bo to taka mrzawka. Ale nie widać jeszcze tak. A Oliś doszedł do okna jednak z mamusią.
Robimy hopa.
Tak. Robimy hopa.
Hopa.
Lubisz robić hopa?
Czasami się bzum, bzum.
Ale tu uważaj, bo to jest okienko, tak?
Woda. Bzum, robimy bzum, bzum.
A chcesz iść na spacerek?
Trochę płatki. Kolorowe płatki.
<laughs> Kwiatki, nie płatki!
Yellow.
Widzisz, ja dopiero pozbierałam te zabawki, już jest wszędzie pełno.
O, kolorowe płatki.
Kolorowe kwiatki masz, no tak.
Machaj, mama.
Ach, pycha, pycha.
Machaj, mama.
Pięknie pachną. Ach, co za cudo.
Red.
Ach, wszystkie piękne. A dostanę całusa?
O, ja mam.
Kotek. Udało się. Wychodzimy na spacerek, tak? Oli, idziemy na spacerek? Tak, wychodzimy z tak, misia masz. Wychodzimy z klatki, idziemy na szybki spacerek. Potem idziemy do... Tak, potem idziemy później do sklepu. Ugotujemy obiadek, jak wrócimy. I taki dzisiejszy. Jak mówiłam, że będę zmieniała vlogi, ile ich będzie na kanale, ze względu na to, że tak, po pierwsze dlatego, że nie ma takiego właśnie tego oglądania, jak wrzucam tak często tych vlogów. Jeden ma więcej, oczywiście, że to zależy od tego, co się nagrywa. Jeden ma więcej, drugi ma mniej wyświetleń. To jest pierwszy powód, a drugi powód jest to, no, że ja ogólnie siedzę cały czas w domu, to tędy misiek, w domu z Olim, bo my tak nie mamy auta, żeby gdziekolwiek jechać razem i w ogóle, więc przez to no nie mam ogólnie co nagrywać. A takie typowe rutyny domowe, no to już tam pokazywałam, że nie wiem, że nie wolno do wody, bo masz adidaski, że auto jedzie, że no chodź, że takie typowe rutyny domowe to nagrywałam, że sprzątamy, pierzemy, gotujemy, takie rzeczy to widzieliście i dlatego nie będę nagrywała tego w sumie praktycznie codziennie, bo to byłoby nudne. Więc zmieniłam. Będzie teraz vlogi będą w środę i sobotę, żebyście jednak mieli jednak co oglądać, a taka przerwa mi się wydaje, że jest wystarczająca, więc następny vlog będzie w środę, a nie w poniedziałek. Także taka właśnie informacja. W takim, ala może powiedzieć, parku, zaraz praktycznie przy naszym domku. Także tutaj właśnie będziemy sobie troszkę spacerować z Olisiem. Może będziemy się lepiej w nocy też spał, jak troszkę poddycha świeżym powietrzem wychodzimy, ale to takie zazwyczaj koło bloku na kilka minut. A tak to może z godzinkę sobie pospacerujemy. Jak sobie spacerujemy z Olisiem.
Psium.
Zobacz.
Zielony, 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 psiu, psiu, psiu,
Psium, psium. Jak sobie idzie ładnie, grzecznie. A co piesek misiu jadł? Co widziałeś, jak jadł piesek? Co jadł piesek? No, liście jadł, tak?
Ta,
I co Oliś powiedział?
ta, chodź.
Nunu?
Ta, bye bye, mama.
Bye bye. No i sobie poszedł, bye bye. Ale powiem wam, że myślałam, że jest zimno. Jest cieplutko, fajna pogoda na taki spacerek. Także trzeba korzystać. Przejdziemy się tak, myślę, że tak w koło i wyjdziemy z drugiej strony. No to akurat zejdzie mniej więcej koło godziny. Pójdziemy do domku, zjemy obiadek i dzisiaj się jeszcze troszkę pobawimy. Także taka sobota nudna, bo nudna, ale ważne, że razem sobie spędzamy z Olisiem ten czas.
Dogoniłam cię, złapałam.
Nie.
<laughs> Także lecimy dalej. W ogóle pociągi tędy jeżdżą. W sumie, znaczy wiedziałam, że jeżdżą, ale nigdy do tej tak daleko z Olim nie zaszliśmy. I super. Musimy kiedyś się tak wybrać z Olim, bo Oliś lubi pociągi oglądać. Więc może któryś dzień się wybierzemy po prostu, jak będzie w miarę też z pogodą i będziemy mogli zobaczyć sobie, jak jeżdżą pociągi, tak? Będziesz oglądał pociągi, Mycha? Akurat jedzie! Ciuch, ciuch!
Yellow.
Żółte yellow! Zobaczcie, udało się Olisiej zobaczyć pociąg! Co widziałeś? Pociąg?
Nie, proszę.
A co to było? Jaki kolor miał pociąg?
O, blue, jaki blue?
Blue, no?
Jaki kolor?
Blue.
Nie tam.
A, pomału, misiu, uważaj tam na siebie, bo
Blue,
to blue to jest... Jejku, chyba to jest ten. Tutaj grają w nogę, boisko, o! Tak mi się właśnie wydaje, nie jestem pewna, ale to zaraz zobaczymy, bo przejdziemy tędy i pójdziemy tam koło tego boiska. Chodź, kotek, no, bardzo dobrze idziesz, no. Zjem ciebie. O, ptaszek tam był. O, i jest. I poleciała.
Mama.
No uważaj, bo tam jest woda.
Mama. Mama.
Idę, kochanie, koło ciebie jestem.
Mama. Mama.
Boże, dzisiaj jest tak po prostu cudna pogoda. Na spacer, idealna, nie za zimno, nie za ciepło, idealna. Deszcz przestał kropić, więc super. Jeszcze troszkę pospacerujemy. Uhu, taką pogodę to ja lubię. Sztos. Ja mówiłam, że tu jest w ogóle jakieś boisko, co nie wiem, co mi się porobiło. Że powiedziałam, że to jest boisko, to jest, nie wiem, jakaś chyba oczyszczalnia, czy coś w tym stylu. A mówiłam wam, że to jest boisko, no dramat. Ale idzie mały wędrownik całą drogę.
Mama, mama.
Idę, kochanie.
Tutaj,
A, tędy mam bokiem iść, a okej, idę za tobą.
nie fajne.
A tam z daleka widać kościół, koło którego będziemy przechodzić, to jest taki typowo turecki, mi się tak bynajmniej wydaje. Więc tamtędy będziemy przechodzić tak w koło i tamtędy tak w koło i do domku. Więc super.
Tutaj.
Haha, nie złapiesz mnie!
Ja wszystko.
Nie złapiesz mnie!
We mnie.
Ty mnie złap!
Tutaj, tu.
No to łap mnie.
Tutaj, tutaj, tu. A.
Chodź, kotek! Dziś go nie mamy, muszę uciekać! O, gdzie on jest? Oliś, gdzie jesteś? Nie widać go w ogóle. O, jest! Nie złapiesz mnie! O no! I właśnie tak ten kościołek wygląda. Tutaj już jesteśmy Przy drodze, także zaraz wracamy do domku, jeszcze tylko do sklepu wstąpimy. Oliś idzie bardzo grzecznie, także super, bardzo się cieszę. Idziemy właśnie w stronę domu. Oliś będzie wcinał zupkę. Jego ulubiony to rosołek. Więc znowu mamy rosołek, zaraz go nakarmię i będę robiła nam obiad. Makaron z kurczaczkiem, także zaraz wracam. Także wziąłem się za gotowanie, dopiero teraz jest koło 16. Oliś zjadł rosołek, także się na razie tam bawi sam, a ja robię, to są rurki z kurczakiem w sosie pieczarkowym. Uwielbiam, ale nie daję pieczarek, bo tak nie za bardzo, ale sosik pyszny. Także robimy. Także obiadek się robi. W sumie to bardziej będzie kolacja, bo już jest koło 17 i się tam wszystko robi, także tak jak powiem, w sensie, że się musi wszystko połączyć, tam się wszystko już prawie ugotowało. No i co tam? Idę zaraz do Olisia, bo coś jest za cicho w pokoju, więc nie wiem, co on tam kombinuje. Także idę zaraz do niego. No i to będzie na dzisiaj tyle, bo jeszcze muszę ten vlog w sumie wrzucić dzisiaj, a muszę go jeszcze przerobić i w ogóle, więc mam troszkę jeszcze pracy. No już jest po 17, jeszcze muszę miśka wykąpać, także mam co jeszcze robić. Jeszcze kolację mu dać. Pewnie coś jeszcze przed kolacją, jakiś jogurcik, więc mam co jeszcze robić. Także się z wami żegnam i życzę udanego wam weekendu. Szalonego, udanego, no. Także mam nadzieję, że się zobaczymy w środę, tak jak wspominałam. Pa!